Pracują z ludźmi, ale przede wszystkim dla ludzi. Uczą, wychowują i stwarzają poczucie bezpieczeństwa. Mowa o pracownikach socjalnych, którzy w listopadzie obchodzą swoje święto. Z tej okazji prezydent Robert Malinowski i wiceprezydent Ślusarski w imieniu wspólnoty samorządowej wręczył im podziękowania i nagrody.
Nagrody są po to, żeby motywować ludzi do pracy i podziękować za ich ciężką pracę. Ja tylko żałuję, że tak mało jest tych nagród, bo w zasadzie to jest ich pasja tych ludzi, bo trudno powiedzieć, żeby mieć na ochotnika do czynienia z tak trudnymi problemami.
Nagrody, jak przyznają wyróżnione osoby, są tym cenniejsze, że motywują do dalszej pracy.
Mówi Pani o nagrodach, czy one są ważne? Ja myślę, że one są ważne dla pracowników, bo one są uhonorowaniem po prostu działań i tych, tego wszystkiego, co robimy dla właśnie naszych no, dzieci i innych osób, które po prostu podlegają pod nasze działania.
Ja myślę, że te nagrody są ważne dla pracowników, bo jednak są podziękowaniem za naszą całoroczną, nie ukrywamy, bardzo ciężką pracę.
By ta praca przyniosła efekty, wymaga wytrwałości, pogody ducha, jak i odpowiedniego podejścia.
To jest specyficzny zawód i na pewno nie każdy, że tak powiem, jest w stanie poświęcić się i pracować z takim zaangażowaniem, a bez zaangażowania, bez poświęcenia myślę, że też trudno byłoby o jakieś efekty pozytywne.
To jest ciężka praca, na pewno osoby muszą charakteryzować się taką charyzmą, bo inaczej myślę, że bez tego po prostu nie dalibyśmy rady.
Dzień Pracownika Socjalnego obchodzony jest dwudziestego pierwszego listopada. W Grudziądzu tradycyjnie uroczyste podziękowania wręczane są wcześniej.